Cześć, nazywam się Monika i chciałabym Wam dzisiaj polecić Fiszkotekę. E, Z Fiszkoteki korzystam od trzech miesięcy i rezultaty są widoczne bardzo szybko, bo jak oglądam jakieś angielskie, amerykańskie seriale, to automatycznie słyszę, że te słówka, to słówko, którego na przykład uczę się od tygodnia, właśnie wpadło. I to jest super, bo możecie zobaczyć e, to, że naprawdę są fajne, szybkie efekty. E, Fiszkoteka nie wymaga dużo czasu. E, Jest to mniej więcej dziesięć piętnaście minut dziennie, zależy, ile nowych słówek się uczycie, i to jest fajne, bo możecie sobie to wpisać w swoją codzienną rutynę. Ja wstaję, robię sobie kawę, e, siadam do fiszkoteki, potem robię ćwiczenia fizyczne. E, Uczę się około siedmiu do dziesięciu max słówek dziennie. Jeżeli widzę, że e, tempo jest zbyt szybkie, no to zwalniam sobie, żeby też nie, nie, nie dać się zwariować. E, I tak ta przyswajalność słówek jest mega, mega, mega super. E, Najbardziej lubię robić swoje fiszki, e, bo e, można wybierać sobie jakieś śmieszne obrazki i wtedy łatwiej zapamiętujecie słówka. No i daję sobie, tak pomyślałam, że daję sobie mm, e, rok na naukę nowych słówek angielskich. Myślę, że to będzie wystarczająca ym, ilość na takie C jeden może. Ym, No i później lecę z rosyjskim.